Cześć Jacek, bardzo miło mi Ciebie widzieć.
Cześć. Pięknie wyglądasz, błyszczysz.
I nawzajem, jak wszyscy dzisiaj, bo przecież jednak finał Top Model zobowiązuje.
Prawda, to prawda, zgadza się.
W ogóle finały, mam wrażenie, mają w sobie taką magię, prawda?
Mają, bo to już jest taki, wiesz, ostatni etap tego wysiłku, który musieli uczestnicy zmierzyć w czasie.
No i czasami przychodzi też taki smutny finał, jak na przykład finał związku, który się kończy. I nie wiem, czy pamiętasz, jak 3 tygodnie temu rozmawialiśmy o rozstaniu Kasi Zillmann i Julii i to jeszcze nie było oficjalne, a ja już tak wiedziałam i cię o to pytałam, pamiętasz?
Pamiętam, pamiętam. No, jejku, no, mam nadzieję, że są szczęśliwe. Tyle mogę powiedzieć.
Ale kto? Kasia i Julia oddzielnie, czy Kasia i Jania?
Jania. No Kasia chyba i Jania, no bo to chyba ten związek wypłynął.
No tak, i muszę ci powiedzieć, że jestem też zaskoczona, że ten program tak bardzo wpływa na życie prywatne. Ty miałeś szczęście, że u ciebie nie wpłynął.
Wiesz co, u mnie na początku powiedziałem, że moim partnerem tanecznym musi być mężczyzna heteroseksualny. Właśnie dlatego, żeby uniknąć różnych takich właśnie, o, sytuacji.
Ale że co, że to jest tak, że jednak ten taniec na tyle zbliża, że po prostu daje taką przestrzeń do tego, że człowiek zaczyna na przykład pożądać?
Wiesz co, wydaje mi się, że spędzasz z daną osobą bardzo dużo czasu i bardzo intensywnie. Dotykasz siebie, jakby te tańce są bardzo bliskie. One też wyzwalają pewną seksualność, no, zwłaszcza u kobiet. I wydaje mi się, że no, wydaje mi się, że sprzyja, tak, jak najbardziej.
Bo wiesz, tutaj na przykład sytuacja jest o tyle zaskakująca, że przecież Jania też jest w związku od 20 lat bodajże ponad.
Tak, tak, z Krzysiem.
Znasz?
<laughs> Znam. No Krzysiu też był przy mojej edycji, więc słuchaj, nie wiem, może mają otwarty związek, może to jest po prostu mają taki układ. No jakby to już jest chyba, trzeba się zapytać głębiej.
Ale rozumiem, że ty kibicujesz Kasi i Jani.
Słuchaj, ja kibicuję każdej miłości. Jeżeli są szczęśliwe, jak najbardziej, jak najbardziej tak.
No dobrze, to kibicujemy, oczywiście też kibicujemy Julii, żeby ona odnalazła się w tej nowej sytuacji.
To prawda.
No i kibicujemy dzisiaj finalistom Top Model.
No jak najbardziej.